To ostatni moment na zakup srebra w schemacie VAT marży. Od stycznia w życie wejdą regulacje, które niestety nie zwiastują pozytywnych wieści dla inwestorów. O jakie regulacje dokładnie chodzi i co one oznaczają w praktyce? Koniecznie zostańcie z nami, bo żeby nieco złagodzić wpływ tych negatywnych informacji, przygotowaliśmy dla Was wyjątkowy konkurs, jakiego na naszym kanale jeszcze nie było, ale również promocję na Wasze ulubione monety premium. Od 1 stycznia w życie wchodzi ustawa, której konsekwencją będzie brak możliwości zakupu srebra w schemacie VAT marży. Co pełny VAT oznacza dla klienta? Ano to, że ceny srebrnych monet mogą pójść w górę o około 10%. Żeby to zobrazować, posłużymy się przykładem jednouncjowej monety Lunar Rok Węża 2025, bitej w standardzie Proof w kolorze. Obecnie, jeśli Tavex kupiłby tę monetę w Perth Mint przykładowo za 400 zł, firma byłaby zobowiązana do odprowadzenia 8% VAT-u przy imporcie, czyli 32 zł. Sprzedając tę monetę za 500 zł, zysk byłby na poziomie 68, od których Tavex byłby zobowiązany do odprowadzenia 23% VAT, czyli w naszym przykładzie dokładnie 15,64 zł. Teraz przeanalizujmy dokładnie ten sam przykład przy założeniu dokładnie takiego samego zysku dla firmy, ale po uwzględnieniu nowych regulacji. Przy imporcie stawka VAT wzrasta z 8 do 23%, co sprawia, że Tavex zapłaci za monety z mennicy 492 zł, a sprzeda za 553,50, co implikuje kwotę do zapłaty za monetę wyższą o około 10% względem poprzedniej analizy. Zatem jakie produkty warto kupić jeszcze przed nowym rokiem, korzystając z niezwykle atrakcyjnych ofert? Mocno trzymajcie się krzeseł, bo przygotowaliśmy dla Was promocję na aż 15 srebrnych monet premium. Od dziś do 13 grudnia z 10-złotowym rabatem możecie nabyć srebrną australijską Kookaburrę 2025, australijskiego Lunara Rok Węża 2025, chińskie mity i legendy Four Guardians, australijskiego Brumby i australijskiego smoka prostokątnego. Z kolei z rabatem 15-złotowym dostępne są monety chińskie mity i legendy Four Guardians Green Dragon, chińskie mity i legendy Four Guardians Blue Dragon i srebrny Poseidon z serii Bogowie Olimpu. Dodatkowo w cenie o 20 zł niższej dostępny jest kolorowy SpongeBob i Bestie Tudorów dwuuncjowy Yale Bufordów. Natomiast z rabatem 30-złotowym dostaniecie dwuuncjową monetę zdobioną wizerunkiem Fridy Kahlo, oksydowaną kolorową Kookaburrę i monetę upamiętniającą 125-lecie Perth Mint bitą w standardzie Proof. I wisienka na torcie, pozłacany kangur bity w standardzie Proof i kolorowy Lunar Rok Węża 2025, również bity w standardzie Proof w cenie niższej aż o 40 zł. Takiej okazji zdecydowanie nie możecie przegapić, A pełną listę produktów znajdziecie w opisie tego filmu. Zgodnie z tym, co obiecałam na wstępie, przygotowaliśmy dla Was również wyjątkowy konkurs, który rozpocznie się 6 grudnia w Mikołajki i potrwa przez cały tydzień. A co jest nagrodą główną? Do wygrania będzie srebrna moneta australijski Lunar Rok Smoka Opal, której aktualna cena na naszej stronie wynosi 1300 zł. A co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? Koniecznie uważnie obserwujcie nasze social media, bo to właśnie tam w najbliższym czasie pojawią się szczegóły dotyczące tego konkursu. A tymczasem pięknie dziękuję Wam za uwagę. Oczywiście, jeśli film Wam się podobał, serdecznie zachęcamy do lajkowania i subskrybowania naszego kanału z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić powiadomień o kolejnych produkcjach. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Wasza Mikołajka, Aleksandra.